Dzień dobry. Wczoraj poznaliście słówko bogus, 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 czyli fałszywy, zmyślony, fikcyjny, nieprawdziwy. In English, not real, fake, false. Dzisiejsze słówko to equitable, equitable, equitable. Equitable oznacza treating all people in a fair and equal way. Treating all people in a fair and equal way, czyli traktujący wszystkich ludzi w sprawiedliwy i równy sposób. In a fair and equal way, czyli po prostu sprawiedliwy. Możemy na przykład powiedzieć: It's a very equitable deal for both of us. It's a very equitable deal for both of us. Czyli jest to bardzo sprawiedliwa umowa dla obojga z nas, dla obu z nas. Equitable. Do zobaczenia jutro.